Nie muszę cię bić ani więzić. Wystarczy, że wzbudzę w tobie emocje, a najlepiej strach, bo w momencie, kiedy się boisz, przestajesz myśleć logicznie i zrobisz wszystko, by uciec przed zagrożeniem, nawet jeśli jest ono nieprawdziwe. Strach jest emocją. Aby cokolwiek powiedzieć w tym temacie, najpierw trzeba wiedzieć, czym są właściwie emocje. Można je zdefiniować jako reakcję mentalną na bodźce odczuwaną poprzez poziom fizyczny, poprzez ciało. Na przykład jedziesz sobie w autobusie dokądś i na pewnym przystanku wchodzi osoba z głośnikiem Bluetooth w dłoni albo w plecaku. Głośnik jest włączony i słucha z tego głośnika głośno muzyki. I już w tym momencie prawdopodobnie mogą Ci się odpalić negatywne emocje. Ale dodatkowo dodam, że w tym głośniku gra muzykę, której Ty nie lubisz. Jest jakiś utwór, który Tobie źle się kojarzy. I w tym momencie tym bardziej myślę, że możesz już rozumieć, że zaczynasz odczuwać negatywne emocje. Tylko rozłóżmy to teraz na czynniki pierwsze. Emocje to reakcja mentalna na bodziec zewnętrzny. Bodźcem zewnętrznym, najczęściej zewnętrznym, jest w tym przypadku muzyka z tego głośnika, którą słyszysz wbrew swojej woli. Muzyka, mm, która źle Ci się kojarzy. No właśnie, i tutaj przechodzimy do kolejnej części, czyli reakcja mentalna na bodziec zewnętrzny. Bodziec zewnętrzny już mamy. Nasza reakcja mentalna jest taka, a nie inna, bo mamy w głowie pewne filtry. To znaczy, bodźce zewnętrzne odbieramy poprzez nasz umysł, odbieramy zmysłami. Te bodźce, które odbieramy, te informacje przechodzą przez filtry w naszej głowie. Te filtry to nasze doświadczenia, to nasze przekonania. Tak jak w przypadku piosenki, mamy z nią negatywne doświadczenia, więc to odpala nam negatywne emocje, bo takie mamy filtry. Ktoś inny by tam siedział i usłyszał tą piosenkę z głośnika, by pomyślał, o, fajna osoba, też lubię ten utwór, podejdę i zagadam i będziemy się świetnie bawić. I może razem sobie pośpiewamy. Ta sama sytuacja, ten sam bodziec, ale zupełnie inne filtry w różnych osobach i dlatego dwie zupełnie różne reakcje, czyli zupełnie różne emocje. Na tym to polega. Ważna kwestia. Nasze emocje są jedynie interpretacją rzeczywistości poprzez nasze właśnie przekonania, poprzez nasze filtry, poprzez nasze doświadczenia. Nie są, nie odzwierciedlają rzeczywistości taką, jaka jest. To, że ktoś wszedł do autobusu i zaczął słuchać muzyki, jest tak właściwie neutralne. Może słuchać, może nie słuchać, kogo to obchodzi. Ale w momencie, kiedy nasze filtry wewnętrzne, nasze filtry w umyśle odbierają to jako coś negatywnego, no to wtedy odpali to w nas negatywne emocje. Jeśli odbierzemy to jako coś pozytywnego, odpali to w nas pozytywne emocje. Sam fakt, że ktoś to robi, jest neutralny. Nasze emocje nie odzwierciedlają rzeczywistości, tylko naszą interpretację tej rzeczywistości. Podam kolejny przykład. Trochę głupi, ale jednak chyba jeszcze lepiej oddaje e, powagę sytuacji. Otóż wyobraź sobie, jeśli jesteś mężczyzną, wyobraź sobie, że jest kobieta, w której jesteś zakochany, która bardzo Ci się podoba. Jeśli jesteś kobietą, wyobraź sobie, że to jest mężczyzna. Albo jeśli równie dobrze możesz być mężczyzną, wyobraź sobie mężczyznę, albo być kobietą, wyobraź sobie kobietę. Nieważne. Ale jako przykład, jako że ja jestem facetem, no to łatwiej mi tak będzie opowiadać. Wyobraź sobie, że jest jakaś dziewczyna, która bardzo Ci się podoba, chodzisz za nią przez parę dni, w sensie nie, że stalkujesz, tylko po prostu obserwujesz, bo gdzieś tam razem pracujecie, skąd się znacie, albo ze szkoły, cokolwiek. Chodzicie razem do tej samej biblioteki. Ona Ci się podoba i w którymś momencie się prze- przełamujesz i zapraszasz ją na randkę. Bardzo Ci na tym zależy, ona się zgadza. Odpala to w Tobie bardzo korzystne emocje. Co prawda wcześniej był strach, no ale teraz jesteś cały w skowronkach, jesteś podekscytowany. Przychodzisz na umówione miejsce w o umówionym czasie, na randkę, nawet z bukietem kwiatów i czekasz na nią. I czekasz na nią. I dalej na nią czekasz i piszesz do niej wiadomość, na którą ona nie odpisuje, nawet nie przeczytała tej wiadomości, a może przeczytała, ale nie odpisuje. I nie wiesz, co się dzieje. I w końcu po pół godzinie, po godzinie stwierdzasz, że się poddajesz i wracasz do domu załamany. Odpala to w tobie bardzo negatywne emocje, bo tak to odebrałeś, tak to zinterpretowałeś. I nie możesz sobie do końca poradzić z tą sytuacją, strasznie cię to boli, więc umawiasz się ze swoim najlepszym przyjacielem na piwo. Idziecie, pijecie to piwo, czy tam cokolwiek, czy jakiś sok. No i opowiadasz mu o tej sytuacji, że z tą dziewczyną się umówiłeś, ona cię w ogóle olała i, i, i w ogóle, no, chcesz mu się po prostu wyżalić. I ten twój kolega, jak się zapytał, o jaką dziewczynę dokładnie chodzi, zrobił wielkie oczy i powiedział, że ale masz farta, ale masz w ogóle szczęście, że tak się stało. I ty w ogóle nie rozumiesz, o co chodzi. No i ten kolega zaczyna ci opowiadać, że wie, że ona się umówiła z jakimś innym chłopakiem w tym samym dniu. Ktoś inny zaprosił na randkę i ona zdecydowała się pójść na randkę z kimś innym. No to ci nie poprawia humoru, interpretujesz to jako coś negatywnego, więc jeszcze bardziej obniża to twoje samopoczucie, odpala to w tobie jeszcze bardziej negatywne emocje. Ale co się okazuje? W następnym zdaniu twój kolega cię informuje, że ten ktoś, ten chłopak, z którym się umówiła, został przez nią zarażony jakimiś chorobami wenerycznymi. I teraz jest w szpitalu albo po prostu w domu i się leczy, bada się, nie wie, co dokładnie mu jest. I w tym momencie myślę, że już odpaliłyby się w tobie nieco korzystniejsze, bardziej pozytywne emocje. Tylko że co się zmieniło? Tak naprawdę rzeczywistość się nie zmieniła. Dostałeś tylko nowe informacje, nowe bodźce, więc twoja interpretacja rzeczywistości się zmieniła i dlatego twoje emocje, twoje samopoczucie się zmieniło. I tak działają właśnie emocje. Są bardzo potężnym narzędziem. Narzędziem, z którego większość nie potrafi korzystać. Większość nawet nie, większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, czym tak właściwie są emocje, jak one działają, do czego one mają nam służyć. Wy już wiecie, czym są emocje i jak one działają, ale pytanie, do czego mają nam służyć? Otóż przede wszystkim emocje mają nam służyć do przetrwania.
W jaki dokładnie sposób? Otóż emocje, w momencie kiedy są odpalone, szczególnie silne emocje, w momencie kiedy je odczuwamy, to właściwie przestajemy myśleć. I nieważne, czy to są negatywne emocje, czy to są pozytywne emocje. Po prostu przestajemy myśleć, jesteśmy jakby kontrolowani przez te emocje, kiedy są bardzo silne. Na przykład pozytywne emocje, mówi się, że miłość jest ślepa. To nieprawda. Po prostu kiedy jesteśmy zakochani, to przestajemy myśleć logicznie. Zakochanie, emocje towarzyszące temu, takiemu zadłużeniu, mają powodować, żeby łatwiej nam było przedłużyć nasz gatunek. Pozytywne emocje w trakcie zakochania mają nam pomóc zbliżyć się do siebie. Nie myślimy wtedy logicznie o jakichkolwiek przeciwwskazaniach do tego, cokolwiek. Tutaj zależnie od tego, w jakiej epoki ludzkości byliśmy, to te, to te sytuacje były różne, ale emocje towarzyszące zakochaniu sprawiały, że ludziom łatwiej było się do siebie zbliżyć i to zapewniało przetrwanie naszego gatunku. Emocje negatywne, na przykład agresja w momencie jakiegoś zagrożenia, odpala ci się agresja, bo na przykład, nie wiem, ktoś cię uderzy, odpala ci się agresja i mu oddajesz, ale nie dlatego, że chcesz go skrzywdzić, tylko dlatego, że chcesz przetrwać. Jeśli go unieszkodliwisz, to to ci umożliwi przetrwanie. Podobnie strach, bardzo silny strach sprawia, że przestajemy zupełnie myśleć i po prostu uciekamy. To również ma nam dać przetrwanie. Mamy uciec przed zagrożeniem, zależnie od tego, w jakiej jesteśmy sytuacji, jakie to były czasy. Wiesz, jeśli jesteś na przykład żołnierzem, no to wtedy musisz się nauczyć kontrolować strach, aby nie uciec z pola bitwy, aby dalej brnąć w tą walkę, która jest dla ciebie zagrożeniem. Jeśli nie jesteś w tym wytrenowany, to będziesz poddawał się strachowi i będziesz uciekał przed jakimkolwiek zagrożeniem. I uwaga, wracam do tego, co wcześniej mówiłem. Uciekasz przed zagrożeniem, które ty interpretujesz jako zagrożenie. Zagrożenia wcale może nie być, bo emocje są odzwierciedleniem naszej interpretacji rzeczywistości. Jeśli ty interpretujesz otaczającą cię rzeczywistość jako zagrożenie, no to będziesz odczuwał strach. Tą samą rzeczywistość ktoś może, ktoś może interpretować zupełnie inaczej, jako coś bezpiecznego i wtedy strachu odczuwał nie będzie. No właśnie, i tutaj przechodzimy do sedna sprawy. Co to w ogóle ma wspólnego z tytułem tego odcinka? Co to ma wspólnego z byciem kontrolowanym? Wystarczy, że ktoś zna ten mechanizm i jest w stanie wywołać w nas strach. Wystarczy, że ktoś, kogo uważamy za autorytet, czyli będziemy brali jego słowo za pewnik, że nas nie okłamie, że to, co mówi, jest prawdą, to wystarczy, że użyje tego autorytetu i powie nam, że na przykład w powietrzu znajduje się coś, co zabija ludzi, co jest bardzo niebezpieczne. Tak wcale nie musi być, ale ta osoba zdaje sobie sprawę z tego, że wystarczy, że ty w to uwierzysz.
I co ta osoba przez to zyskuje? Otóż w momencie, jeśli w taki sposób wywoła w tobie strach, to będzie mogła cię kontrolować, bo przecież jest dla ciebie autorytetem, więc w momencie, kiedy będziesz chciał uniknąć tego zagrożenia, powie ci, takie i takie jest rozwiązanie. Na przykład nie wychodź na dwór, nie wychodź do lasu, nie spotykaj się z innymi ludźmi. Musisz mieć ścierkę na twarzy, jeśli chcesz przeżyć. Dodatkowo nie możesz iść do pracy, musisz pracować z domu, nie możesz iść do pracy i pracować. A jeśli twoja praca wymaga wyjścia do pracy, no to musisz, yy, musisz zostać zwolniony, biznes musi zostać zamknięty. I teraz nieważne, jak idiotycznie by to wszystko brzmiało, jeśli ty będziesz to interpretował jako rzeczywistość, to ty w to uwierzysz, szczególnie będąc w emocji strachu. Właśnie dlatego najpierw zostało ci powiedziane, że jest jakieś zagrożenie, abyś się bał. Następnie podano ci jakieś rozwiązanie, co możesz zrobić, abyś przeżył, nawet jeśli tak naprawdę będzie to dla ciebie bardzo szkodliwe. Jeśli będziesz kontrolowany przez strach, będziesz w tym takim, w tej mentalności ucieczki, będziesz chciał przed tym uciec, nieważne czy to będzie prawdziwe, czy nie, ty to będziesz interpretował jako prawdziwe, no to wtedy będziesz robił to, co ci powiedzą. Dodatkowo, dodatkowym ułatwieniem dla osób, które wprowadzają ciebie w emocje strachu, jest to, że kiedy się boimy, to przestajemy logicznie myśleć, więc te osoby mogą ci podawać najbardziej idiotyczne, kretyńskie rozwiązania, a ty nie pomyślisz na tym, żeby je przeanalizować i jakoś krytycznie na nie spojrzeć, bo właśnie się boisz, bo chcesz przeżyć, więc weźmiesz wszystko, co jakiekolwiek, jak to mówią, tonący brzytwy się chwyta. Będziesz chciał panicznie przeżyć, więc będziesz się łapał wszystkiego, co ci tylko podsuną, nawet jeśli to będzie dla ciebie tak naprawdę szkodliwe. Są osoby, które nieco bardziej kontro-, kontrolują strach, mniej, mniej mu się poddają, które są bardziej świadome. Są to osoby, które wiedzą, jak strach działa. Takie osoby są bardziej świadome i nie dadzą się czemuś takiemu kontrolować. Trudniej będzie takie osoby kontrolować tym, którzy próbują strach wywołać. W momencie, kiedy zaczną do ciebie docierać sprzeczne informacje, na przykład takie, że osoby starsze będą bezpieczniejsze w momencie, kiedy pójdą do supermarketu razem z innymi starszymi osobami, ale jeśli dookoła będą młodsze osoby, to to już nie będzie dla nich bezpieczne. W momencie, kiedy masz nosić ścierkę na twarzy na zewnątrz, na świeżym powietrzu i w sklepie, bo coś w powietrzu jest niebezpieczne, może cię zabić i ścierka cię ochroni, ale w momencie, kiedy pójdziesz do restauracji, to, to już będzie okej, już nie potrzebujesz ścierki na twarzy, bo tam tego czegoś nie ma. W domu też możesz zdjąć. Na zewnątrz, idąc podwórkiem, musisz mieć ścierkę na twarzy, ale jak wejdziesz już na korytarz klatki schodowej, możesz ją zdjąć, bo tam już jest teoretycznie bezpiecznie, chociaż tam jest bardziej zamknięta przestrzeń. Tam jeśli coś miałoby się dostać, to już tam zostanie. W powietrzu jest większa przestrzeń, mniej możliwe, że zostaniesz zarażony.
Więc nawet jeśli takie sprz- kompletnie sprzeczne informacje do Ciebie docierają, jeśli mocno się boisz, to dalej będziesz w to wierzył i faktycznie byli ludzie, którzy się tego dalej bali i w to wszystko wierzyli, łykali to jak pelikany. Byli ludzie, którzy tego nie robili. Już yy, przy pierwszej okazji, przy tych pierwszych przesłankach stwierdzili, że coś tu jest nie tak. W momencie, kiedy coraz bardziej sprzeczne dostawali informacje, coraz bardziej byli pewni, że faktycznie mają rację, że coś tu jest nie tak, to wszystko jest jakaś, jakieś jedno wielkie kłamstwo, jakaś jedna wielka utarczka. Podałem taki przykład, dlatego że on bardzo dobrze pokazuje, na jak wielką skalę można wykorzystywać strach, aby kontrolować ludzi. Im bardziej jesteś świadomą jednostką, im bardziej zdajesz sobie sprawy z tego, jak działa umysł, jak działają emocje i jak ty sam funkcjonujesz, tym trudniej będzie tobą zmanipulować. Bardzo często korzysta się ze strachu w różnych dziedzinach życia, na przykład w sprzedaży. Bardzo często sprzedawcy korzystają z emocji strachu, aby sprzedać jakiś produkt albo usługę klientom, na przykład ubezpieczenia. Straszą cię tym, co może się stać, jeśli ubezpieczenia nie będziesz miał. Będziesz miał wypadek, nie będziesz miał pieniędzy, aby opłacić leczenie. Jakim jest rozwiązanie? Jakie jest rozwiązanie? Ubezpieczenie. Dlatego kupujesz ubezpieczenie, bo boisz się tego, co się może stać, tego, co ci ktoś wmówił. Nie mówię, że ubezpieczenia są złe. Faktycznie może się czasem stać coś, coś złego i ubezpieczenie może nas uratować finansowo, ale wiedzmy, dlaczego to robimy. Nie kierujmy się tylko i wyłącznie strachem, dlatego że ktoś nam powiedział, że coś złego może się stać, to my to robimy. Bądźmy świadomi, nie dajmy się, nie dajmy się manipulować, nie dajmy się kontrolować. I dlatego też nie bój się zasubskrybować tego kanału i kliknąć dzwoneczek i nie bój się zostawić komentarza. Daj znać, co o tym myślisz, czy ty dawałeś się w swoim życiu kontrolować emocjom, kontrolować strachowi. Jakie są w tym twoje doświadczenia? Czekam na wasze komentarze i pozdrawiam serdecznie i zapraszam na mój kanał Korzystna Codzienność po więcej.